Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w poradniku do gry Anno tysiąc osiemset. Dzisiaj opowiem Wam, w jaki sposób zdobyć statek The Great Eastern.
I feel it reflects the times.
Wszystko rozpoczyna się od zadania Pływające miasto Wielka Prośba. Aby to zadanie się aktywowało, potrzebujecie wielką wystawę. Zobaczycie wówczas zadanie i pierwszy etap tego zadania to podpłynąć do latarni Blake'a. O tyle, y, fajna sprawa jest taka, że latarnia Blake'a jest w Starym Świecie, jednak wystawa może być wybudowana albo w Starym Świecie, albo w Przylądku. Ja mam w tym momencie w Przylądku wystawę wybudowaną. To zadanie tak czy siak się aktywuje. Więc teraz muszę się przenieść do Starego Świata i podpłynąć statkiem do latarni. Jak widzimy, ja już tutaj stateczek mam przygotowany i podpływamy.
Ah, you're ready.
Archie prosi nas o spotkanie przy herbacie. Oczywiście, że się zgadzamy. I widzimy, że po podpłynięciu do latarni aktywowało się zadanie sfotografuj wystawę światową.
If you drop off now, you'll be back in time for tennis.
Tak więc bez wystawy światowej no, tego zadania po prostu nie dałoby się zrobić. No to idziemy do wystawy światowej, przybliżmy się ładnie i zróbmy fotografię.
How we long to get back to the blue.
To zadanie jest zaliczone.
I am quite penetrated by your kindness.
Dostaniemy kasę i za chwilkę kolejny etap tego zadania się uruchomi. Musimy tylko chwilkę poczekać.
Experience can teach a
Ho.
Ok, widzimy następny etap. Mamy kliknąć w kliper. Przenosimy się, klikamy i mamy dostarczyć siedemdziesiąt stal.
Ah, you're ready.
Ponieważ ten kliper Blake'a stoi przy naszym porcie, a ja w tym porcie mam dostatecznie dużo stali, więc od, od razu mogę tą stal na ten statek przekazać.
Ah, you're...
Ok, więc następny etap zadania jest zrobiony. Teraz pojawiła się, pojawiło się zadanie na odzyskanie potężnej turbiny. Więc musimy wziąć jakiś statek i popłynąć w miejsce, gdzie ta turbina jest i ją wyłowić.
Ordnance heavens. What?
Widzimy, że statek dopływa.
Think of it as hard evidence of your... You broke the key off in the lock.
Podnosimy turbinę i musimy tą turbinę dostarczyć z powrotem do latarni, więc klikamy na latarnię, na latarnię i wysyłamy statek razem z turbiną do latarni. Statek się zbliża do latarni, więc za chwilę powinno się aktywować przekazanie turbiny.
Had a rip-roaring time of it.
Ok, oddajemy. I teraz musimy dostarczyć czterdzieści ton silników parowych do latarni. Więc tam, gdzie silniki parowe produkujecie, no musicie zabrać te silniki i dostarczyć je tutaj.
The view is nice. I knew they'd get well soon.
Dobrze, mam na statku czterdzieści silników parowych i muszę je dostarczyć do latarni.
Carry her about.
Brought some joy.
Tak. Dostarczyliśmy, potwierdzamy. I dostaniemy powiadomienie, kiedy Great Eastern, The Great Eastern zostanie wybudowany, więc musimy chwileczkę poczekać. I super! Statek został wreszcie wybudowany i jest nasz.
A lustrous jewel in the crown.
Żeby odebrać The Great Eastern, musimy na niego kliknąć. Widzicie, że statek zmienił kolor na niebieski, czyli jest nasz.
Sir Archibald with his thanks.
Możemy go sobie przypisać gdzieś. I jeszcze dostaliśmy specjalistę. Zobaczcie, jaki ten statek jest wielki w porównaniu z statkiem flagowym czy statkiem towarowym. Zobaczcie, że mamy osiem miejsc na ładunek i trzy miejsca na przedmiot. Jest to jedyny statek w swoim rodzaju, którego nie wybudujecie w stoczni, a jest do zdobycia jako właśnie nagroda za wykonanie tego zadania. Więc jeśli macie wystawę światową i to zadanie Wam się aktywowało, to warto poświęcić chwilkę czasu, aby je zrobić i dostać ten statek. Na koniec zwrócę Wam jeszcze uwagę na jedną rzecz. Wybierzcie sobie dowolny statek, który ma żagle. Ja mam tutaj okręt flagowy, Wy możecie wybrać kliper albo fregatę, obojętnie. Chodzi o statek, który ma żagle. To jak go wybierzecie, to oprócz jego kółka, tak, w którym on jest zaznaczony, zobaczycie też w pewnym miejscu takie strzałki. Te strzałki pokazują kierunek wiatru. Ten kierunek wiatru możecie również zobaczyć tutaj na mapie. I ten kierunek wiatru w czasie rozgrywki będzie się zmieniał i będzie różny na różnych mapach. Tak? Tak jak jestem w Starym Świecie, to mam wiatr wiejący, tak jak widzicie, w tą stronę. Jak przejdę do Nowego Świata, to widzimy, że wiatr wieje w zupełnie innym kierunku, tak? Więc warto, warto na ten kierunek wiatru zwrócić uwagę, kiedy się poruszacie statkiem żaglowym. Dlaczego? Dlatego, że kiedy płyniecie razem z wiatrem, czyli tak jak ja teraz płynę, to wówczas statek żaglowy płynie bardzo szybko, płynie szybciej, tak? No bo wiatr wieje żagle i popycha ten statek do przodu zdecydowanie żwawiej. Kiedy natomiast płyniecie pod wiatr, wówczas żaglowiec, tak, będzie płynął zdecydowanie wolniej, co jest odczuwalne, jeśli na przykład przewozicie towary tymi statkami z jednej wyspy na drugiej, szczególnie jeśli te wyspy są na dwóch końcach mapy. Więc jeśli płyniecie pod wiatr, to może się czasem wydawać, że całe wieki czekacie, aż ten statek tam dopłynie. Więc jeśli poruszacie się dużo żaglowcami, to zwróćcie uwagę właśnie na kierunek wiatru, tak? Tam, gdzie płyniecie z wiatrem, statki żaglowe będą płynęły zdecydowanie szybciej. Inaczej ma się sprawa ze statkami, które są napędzane silnikami parowymi. Ja mam akurat tutaj statek towarowy. Jak wybiorę go, to mam tylko, widzicie, niebieski okrąg i już nie mam tych strzałek. Dlaczego? Dlatego, że ten statek jest całkowicie niewrażliwy na wiatr.
On our way.
On jest napędzany za pomocą silników parowych i nie ma znaczenia, tak, jaki jest kierunek wiatru dla tego statku. Więc niezależnie od tego, jaki, jaki jest wiatr na mapie, statek parowy w każdą stronę będzie płynął dokładnie tak samo.
Begin the turn.
I teraz pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Zrobimy sobie mały wyścig.
On our way.
Ustawmy dwa statki mniej więcej równo. Wiadomo, że idealnie równo to ich na pewno nie ustawię. Ten jest chyba trochę do tyłu.
Collier reporting in.
Coordinates plotted.
Dobra, tak żeby były mniej więcej. I teraz popłyńmy tutaj dwoma statkami. Kiedy płyniemy z wiatrem, to widzicie, że statek z żaglami będzie szybszy. Oczywiście jeśli odległość byłaby większa, no to ten dystans by się w miarę możliwości zwiększał. Jeśli z kolei będziemy płynęli pod wiatr, no to wtedy statek z żaglami okaże się wolniejszy.
Coordinates plotted.
Tak, płyniemy teraz pod wiatr i teraz zobaczycie, że statek parowy tak będzie powoli go wyprzedzał. To może mieć znaczenie, kiedy szczególnie będziecie chcieli statkami uciekać, tak? Jeśli musicie uciec statkiem, tak? Jeśli macie statek żaglowy, to uciekajcie zawsze z wiatrem. Jeśli z kolei e, uciekacie statkiem parowym, to uciekajcie pod wiatr, tak? No chyba że y, jesteście gonieni przez statek te, tego samego typu, tak? Więc no wtedy już niewiele możecie zrobić, ale czasami mo- dzięki temu możecie e, tak uzyskać przewagę i albo jakiś statek dogonić, albo samemu uciec. Więc warto, warto o tym wiedzieć, e, tak, że statki żaglowe e, są wrażliwe na kierunek wiatru i z wiatrem płyną szybciej, a pod wiatr zdecydowanie wolniej, a statki napędzane silnikami parowymi są niewrażliwe na wiatr i płyną cały czas tą samą prędkością. Ok. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś uwagi, komentarze, pytania, to zostawiajcie proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak życzę Wam przyjemnej gry z Anno. Pamiętajcie, aby zrobić swój własny statek The Great Eastern. Śmieszna nazwa, skrzydlata małpa, ale można tą nazwę przecież zmienić. Super statek. Zdecydowanie lepiej to wygląda. E, tak i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!